Siema! Pewien czas temu pojawił się na kanale materiał e, w trzydzieści dni tysiąc brzuszków każdego dnia. E, nie wiem wam, nie, nie wiem wam, nie wiem, czy ten materiał wam się spodobał, czy nie, ponieważ nagrywam to jeszcze przed wrzuceniem e, no, tego materiału z brzuszkami, ale jeśli jesteście ciekawi tamtego materiału, to zapraszam, y, macie adnotację tu czy tu, czekajcie. To zapraszam Was, adnotację macie tutaj do góry i możecie sobie wbić i zobaczyć. No i postanowiłem, że pojadę z kolejną rzeczą, to też w sumie e, podoba mi się coś takiego i pojadę z czymś kolejnym, może będzie jakaś następna rzecz, zobaczymy, no nieważne. E, pojadę, co mi przeszkadzacie, trzydzieści dni bez słodyczy, e, aczkolwiek tu też będą pewne wyjątki i w sumie od tych wyjątków może e, zacznę. Więc będzie to jedynie gorzka czekolada. Gorzka czekolada gdzieś tam osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, każda gorzka. Z jakiego powodu to gdzieś tam Wam po tych trzydziestu dniach opowiem, o tych słodyczach, o tym wszystkim, co ja o tym myślę i, i wtedy Wam to gdzieś tam wytłumaczę. Ale to Wam mówię, że to jest taki mój wyjątek, jeśli chodzi o, o słodycze, to, to gorzka czekolada. A reszta wszystko odpada, jakie tam rzeczy, no to, to w sumie chyba każdy wie. No i przechodząc do tego, co ja Wam mogę w tym materiale takiego pokazać, ponieważ nie, nie będę nagrywał przez y, trzydzieści dni każdego dnia, że no słuchajcie, nie jem słodyczy, nie jem słodyczy, bo dzisiaj jem na śniadanie to, dzisiaj jem to y, po śniadaniu i tak dalej, bo to no, nie ma sensu i też nie jestem w stanie tego wykonać, a też y, ja muszę e, sobie, że tak powiem, dotrzymać słowa i jak też y, mówi moja kuzynka, e, to Bozia wszystko widzi, więc nie chcielibyśmy, żeby tu były jakieś problemy. E, tak więc e, ja dotrzymam na pewno słowa, e, jestem tego pewien. No i do czego jeszcze tu możemy przejść? A, mm, na czym to, że tak powiem, porównamy, czy coś w tym stylu, e, to zrobię sobie na pewno zdjęcie mojej twarzy, ponieważ e, jak widzicie ostatnio e, wywaliło mi wulkany na twarzy, e, no i zaraz mogę wybuchnąć. Tak więc zdjęcie twarzy będzie na pewno zrobione, sobie porównamy. Eee, zdjęcie sylwetki sobie przy okazji zrobię, może coś się zmieni, nie wiadomo. Eee, no i na koniec powiem też o moim e, samopoczuciu, więc najprawdopodobniej będziemy się e, widzieli za trzydzieści dni i nic w międzyczasie nie będę do tego nagrywał, bo nie będzie chyba co, chyba że będą się działy straszne ze mną rzeczy, że nie jem żadnych słodyczy i, i będą jakieś problemy, to zobaczymy, może coś nagram. Eee, ale mm, jeszcze jedną rzecz wam chciałem powiedzieć. Powiedziałem mamie, e, że właśnie nie będę przez e, miesiąc jadł e, słodyczy, to no patrzcie, co mi mama zrobiła, no patrzcie to, nie? Widzicie to tutaj na górze?
Maltanki. No, maltanki to mama sobie położyła, że na czarną godzinę jak będziesz chciał, to na pewno weźmiesz. Otóż nie, nie skorzystam z nich. Kurde, co tu się dzieje z tym fotelem? E, nie skorzystam z tych maltanek, mm, więc przykro mi, ale nie będą zjedzone i będą się tylko tkurzyły. Em, więc w sumie wszystko chyba jest tutaj wyjaśnione. E, co ma być? Ja lecę na trening. Em, no. I zobaczymy, co się pozmienia, co takiego się wydarzy. E, tak więc do zobaczenia za trzydzieści dni.
Run.
Jestem już po trzydziestu dniach e, bez słodyczy. E, chciałbym Wam na początek pokazać e, pewną rzecz, którą pokazywałem Wam e, na końcu, można powiedzieć, e, na końcu początku. E, spójrzcie sobie. Maltanki stoją dalej na swoim miejscu. I tak to wygląda. No, wyzwanie, e, że tak powiem, dla mnie, no oczywiście gdzieś tam, e, jak gdzieś się idzie lub gdzieś się jedzie, e, i, i inni wcinają jakieś słodycze czy coś, to, to wy również byście sobie e, chociaż coś małego skubnęli. Ja oczywiście się tego trzymałem e, i nie tylko wykluczyłem, że tak powiem, takie słodycze, że typowo czekolada, jakieś batoniki i tak dalej, e, ale również jakieś babki, ciasta i, i tego typu rzeczy, bo to teoretycznie nie powinno chyba być nazywane słodyczem, a, a nie wiem czym, jakimś no deserem, ale słodycz to też może być deser. No nie wiem, ciężko jest to, e, ciężko jest to określić, ale takich rzeczy również e, nie jadłem. Jeśli chodzi o samopoczucie, to e, nie czuję jakichś dużych różnic. Nie, nie tyle też chodzi o to, że wcześniej jadłem tych słodyczy jakiś nadmiar czy coś, ale mm, tak podsumowując, uważam, że te słodycze również są potrzebne i to nawet e, sportowcom, e, ludziom, którzy, którzy ch- nie tylko, że chcą dobrze wyglądać, ale e, tak jak ja, mm, chcą jak najlepiej prezentować się w tym przypadku na boisku. I, I to również gdzieś tam podnosi nasze samopoczucie i to, to potrafi nam pomóc y, w treningu. E, oczywiście mówię tu o niewielkich ilościach i, i o takich e, może ala nagrodach czasami, gdy wracacie po, e, po meczu, przepracowaliście mocno tydzień i stwierdzacie sobie, a sobie bym zjadł takiego batonika, no to sobie takiego batonika po prostu zjedzcie. Em, I taki jest w sumie morał tego, tego materiału. E, uważam, jeśli chodzi o porównanie e, tych dwóch zdjęć, to jak gdzieś tam znikły pewne syfy, tak pojawiły się jakieś drugie, więc również może to być gdzieś tam spowodowane przez e, wodę e, lub różne inne czynniki, tak więc e, to nie jest tak, jak kiedyś też mi mówiono, że no to masz od słodyczy, a ja miałem też taki okres, gdzie przez więcej jak E, no nie wiem, więcej jak trzy miesiące na pewno nie ruszyłem e, żadnych słodyczy, a, a miałem coś takiego. E, I i to, to nie jest od tego zależne, więc z takich rzeczy to, to tutaj dużych różnic nie widzę. I to by było na tyle w tym materiale. Jeśli macie jakieś e, wyzwanie, e, które tak przez trzydzieści dni możemy coś sprawdzić na, na moim organizmie lub, e, lub na czymś innym, e, to, to dajcie znać. Mm, Dajcie znać w komentarzu lub napiszcie do mnie na Instagramie, najlepiej jak to będzie komentarz. Ocencie ten materiał, jeśli Wam się spodobał, e, a jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Trzymajcie się ciepło. Siema!